Zadanie drugie. Na podstawie podanych obok informacji znajdź rozwinięcie dziesiętne liczby. No i mamy podane liczby. No i teraz tak, siedem dziewiątych. siedem dziewiątych, a tu mamy jedną dziewiątą. jedna dziewiąta to zero i same jedynki. No to w naszym przypadku siedem dziewiątych to będzie zero i same siódemki, czyli zero przecinek siedem w okresie. Dalej mamy jedną sześćdziesiątą, tu mamy jedną szóstą. Ale możemy zapisać, że jedna sześćdziesiąta to jedna dziesiąta razy jedna szósta. Czyli jedna dziesiąta razy zero przecinek jeden i sześć w okresie. jedna dziesiąta oznacza tylko tyle, że dzielimy to przez dziesięć, czyli dopisujemy jeszcze z przodu zero. Dalej mamy jedna, jeden przez trzysta, czyli jedna setna razy jedna trzecia, czyli jedna setna razy jedna trzecia to zero i trzy w okresie. No to znaczy, że jeżeli to przemnożymy przez jedną setną, czy podzielimy przez sto, to dopiszemy nie jedno, ale tym razem dwa zera przed tą trójką. Ok, pięć podzielone na dziewięćset. To znaczy, że to jest jedna setna razy pięć dziewiątych, czyli jedna setna razy pięć dziewiątych. jedna dziewiąta to same jedynki, to znaczy, że pięć dziewiątych to będą same piątki, czyli zero przecinek pięć w okresie. I analogicznie jak poprzednio, mnożyliśmy przez jedną setną lub dzieliliśmy przez sto, więc wrzucaliśmy dwa zera przed trójką, czyli tutaj dodamy dwa zera dokładnie przed piątką. Dalej jedenaście trzydziestych, jedenaście trzydziestych. No jak, jak ja bym to zrobił? No podejrzewam, że zrobimy tak. jedenaście trzydziestych to będzie, to będzie dziesięć trzydziestych dodać jedna trzydziesta, czyli jedna trzecia dodać jedna dziesiąta razy jedna trzecia, czyli jedna trzecia to zero przecinek trzy, a jedna dziesiąta razy jedna trzecia to jedna dziesiąta razy zero przecinek trzy w okresie. No i tu może na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale zapiszmy sobie to trochę inaczej. trzy, trzy, trzy i tak dalej. Jak jedną dziesiątą dodamy, to będzie zero przecinek zero trzy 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 i tak dalej. Czyli zero przecinek i teraz na pierwszym miejscu mamy trójkę, a na każdym następnym mamy szóstki, czyli sześć, sześć, sześć i tak dalej. Czyli zero przecinek trzy i sześć w okresie.
No i dalej mamy siedemnaście dziewięćdziesiątych. No i to będzie podobne, tak? siedemnaście dziewięćdziesiątych to jest dziesięć dziewięćdziesiątych dodać siedem dziewięćdziesiątych, czyli jedna dziewiąta dodać jedna dziesiąta razy siedem dziewiątych. jedna dziewiąta to będzie zero przecinek jeden w okresie i musimy dodać jedną dziesiątą razy siedem dziewiątych, czyli zero przecinek siedem w okresie. No i podobnie jak wyżej, tak, tu mamy osobno przykłady, żeby nie pomieszać. Dostaniemy zero przecinek jeden, jeden, jeden i tak dalej, a tu jedna dziesiąta razy to, czyli dodać zero przecinek zero siedem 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 i tak dalej. Czyli dostaniemy zero, na pierwszym miejscu mamy zero i jeden, czyli jedynkę, a na każdym następnym jeden i siedem, czyli ósemkę.